Od 10 miesięcy szpital funkcjonuje jako szpital covidowy nieprzerwanie. Szczepienia są szansą, są światłem w tunelu do powrotu do normalności. Mam nadzieję, że ta normalność do nas wróci po zaszczepieniu dużej części społeczeństwa. Korzystałem ze szczepień jako osoba ze szczepień profilaktycznych. Moje dzieci korzystają ze szczepień profilaktycznych. Szczepienia dotychczas mam doświadczenie, są szczepieniami bezpiecznymi. Nie wyobrażam sobie tego, by moja cała rodzina się nie zaszczepiła.
Ja, będąc lekarzem, odebrałem wykształcenie akademickie, opierające się na respektowaniu i szacunku dla dorobku nauki, dla dorobku myśli ludzkiej i szacunku dla autorytetów, profesorów, którzy nam tą wiedzę wykładali. Pracuję w zawodzie 35 lat i nie wyobrażam sobie, żebym każdego dnia mógł uczciwie ten zawód wykonywać, gdybym rekomendował swoim pacjentom szczepionkę, a nie zaszczepił się sam, co niniejszym uczyniłem. Wydaje mi się, że bez względu na to, jaki ktokolwiek wyznaje światopogląd, to cywilizacyjnie jesteśmy w takim miejscu tylko i wyłącznie dzięki zdobyczom myśli ludzkiej i nauki, a szczepionka jest także wytworem prac laboratoryjnych naukowców. Samo szczepienie jest banalne, tutaj może niektórych rozczaruje, ale jest w ogóle nieodczuwalne. Natomiast otoczka wokół samego szczepienia, łącznie z Państwa tutaj obecnością, pokazuje, jaka jest skala emocji. Wydaje mi się, że to spowszednieje, oby tak było i że jak największe grono osób, do których ta szczepionka jest adresowana, skorzysta z tego szczepienia.
Zaszczepiłam się, ponieważ chciałabym, żeby jak najwięcej osób, które mogą, też się zaszczepiły. Nauce, proszę Państwa, trzeba wierzyć i trzeba jej zaufać. Musimy skończyć już z tym koronawirusem. Ludzie nie mogą cierpieć i umierać. No i my tutaj w tej chwili dlatego jesteśmy i szczepimy się, żeby wrócić do normalności.
Szanowni Państwo, więc kolejny etap walki z koronawirusem. Tak jak rząd Prawa i Sprawiedliwości zapowiadał, jeszcze w tym roku ruszy ten narodowy cykl szczepień dla społeczeństwa. Zgodnie oczywiście z zapowiedziami rozpoczynamy od kadry medycznej, ogólnie mówiąc. Dzisiaj w Kędzierzynie-Koźlu, no chyba to jest najlepsze miejsce na Opolszczyźnie, aby tutaj właśnie rozpocząć te szczepienia, tak mówi pan dyrektor. Tu właśnie rozpoczęła się ta pierwsza walka z koronawirusem, trwa do dzisiaj i dzisiaj właśnie tutaj właśnie w tym charakterystycznym miejscu w szpitalu kędzierzyńsko-kozielskim właśnie pan dyrektor jako pierwsza osoba poddał się temu szczepieniu. Bardzo dziękuję za bardzo pozytywne słowa i pana dyrektora, i pana doktora, i pani pielęgniarki. Tu chyba nic nie można, drodzy Państwo, nie trzeba dodawać. Zachęcamy do szczepień, po to są te szczepionki, aby, tak właśnie jak powiedziała pani pielęgniarka, już zakończyć tą sprawę tego koronawirusa.
Mam nadzieję, że ten cykl szczepień będzie trwał. Tak jak mówiliśmy, w pierwszej kolejności cała kadra medyczna, personel ZOL-i, DPS-ów itd., itd. A potem oczywiście następne tak zwane szczepienia całej populacji. Chcę Państwa zapewnić, że w każdej gminie województwa opolskim mamy punkt szczepień. Od jutra można powiedzieć, wszystkie te szpitale węzłowe, powiatowe w województwie opolskim rozpoczynają szczepienia swojej kadry medycznej, a więc wszystko idzie zgodnie, szanowni Państwo, z harmonogramem. W tym miejscu należy tylko jeszcze raz powtórzyć, zachęcamy do szczepień. No i przede wszystkim życzymy wszystkim Państwu, wszystkim naszym obywatelom, wszystkim osobom, aby ten rok 2021 w ramach tej nowej fali, nowej strategii walki z koronawirusem przyniósł zapowiedziane, spodziewane efekty, abyśmy naprawdę już jak najszybciej mogli o tym ciężkim roku 2020 pod kątem koronawirusa, drodzy Państwo, zapomnieć.
Jeśli chodzi o harmonogram szczepień, w związku z tym, że zostaliśmy wyznaczeni jako jeden ze szpitali węzłowych, będziemy szczepili na naszym terenie nie tylko naszych pracowników, ale również wszystkich pracowników medycznych działających na naszym terenie, na terenie powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego. To będą zarówno praktyki zawodowe, lekarskie, pielęgniarskie, położnych, pracownicy aptek i nie dotyczy to tylko personelu stricte medycznego, ale również wszelkich osób, które współpracują z nami, pomagają lub wręcz pracują na naszą rzecz. Szczepionki, które otrzymaliśmy w dniu dzisiejszym w ilości 75 dawek, będą wyszczepione w tym tygodniu nadchodzącym, natomiast co tydzień do czwartku będziemy składali zamówienie do Agencji Rezerw Materiałowych i w poniedziałek te szczepionki będą do nas docierały, czy w ilości zgodnej z zamówieniami, czy nie, to będzie zależało od dostaw, jakie będą do tej Agencji Rezerw Materiałowych spływały. Jako Zespół Opieki Zdrowotnej mamy przygotowane 3 punkty szczepień. Jeden ten, przy którym stoimy właśnie tutaj w dzielnicy Koźle. Drugi mamy w szpitalu w Kędzierzynie-Koźlu w miejscu nocnej pomocy lekarskiej, czyli w miejscu znanym właściwie wszystkim. I trzeci punkt na ulicy Harcerskiej, również w Kędzierzynie-Koźlu. We wszystkich tych trzech punktach będziemy prowadzili szczepienia. Oczywiście będą to szczepienia prowadzone w zależności od ilości szczepionek, które będziemy dostawali i tak, żeby nie było kolejek, tylko żeby te szczepienia przebiegały jak najbardziej płynnie i by wszyscy, którzy chcą, powinni być, chcą, mogli być zaszczepieni.